I tak dalej właśnie. Dzisiaj późno wstałem, więc nie mam dużo do powiedzenia. <laughs> Czy wcześniej wstałem.
Witamy wszystkich. Dzisiaj ponownie mamy, który 1 lutego? 1 lutego, żeby nie było później, że piszą, że nie mam formy. 1 luty to Przemek nie wycinaj, bo i tak po miesiącu pewnie wyjdzie odcinek, więc 1 lutego widzę się na konsultacjach u Radka i robimy moją najsłabszą partię.
Forma widać, że jest naprawdę mega zmiana od ostatniego razu, także no dzieje się, dzieje się naprawdę.
Także lecimy z klatką, obserwujcie bacznie, później może jeszcze zobaczycie, jak to...
Jak chcecie, żeby wam odstawała klata, no to już macie na to sposób. Jak to zrobić, żeby odstawała klata.
A i na samym początku też od razu mówię, to są oparzenia po usuwaniu laserowym rozstępu. Żeby nie było jakichś...
Mi mówił, że tak się bawi, mówił, że tak się lubi bawić.
Że lubię się przypalać. To ja dzisiaj jestem bez siły, bo nie dość, że mam niski dzień węgli, to jeszcze wstałem 4:30, żeby tu zawitać na 11. No i ogólnie mało spałem bardzo, bo jakoś nie mogłem usnąć chyba przez krakowski smog, więc... Ale nie ma wymówek, jedziemy z dużymi ciężarami.
Ja też nie będę narzekał, że nie mam dzisiaj siły, chociaż wczoraj robiłem klatę z barami.
No i w sobotę też chyba robił.
No, ale to nic.
Nic.
To jest szok dla mięśni, mięśnie lubią być zaszokowane, ludzie też lubią być zaszokowani, więc generalnie myślę, że wyjdzie nam to na dobre. Karol Małecki kiedyś 7 dni pod rząd trenował nogi, to my możemy zrobić parę dni pod rząd klatę.
Klatę. Jak zwykle jakieś wymówki. Często tak podczas treningu. Wychodzi gdzieś, po 5 minutach przychodzi, dopiero ja dwie serie już zrobię. I bierze duże ciężary i że niby lepszy.
<laughs> Niektórzy mieli na przykład szczęście i się po urodzeniu wpadli do kubełku napalmu, <laughs> a niektórzy nie i muszą dopijać.
I Radek na cały dzień sobie rozrabia taką buteleczkę i popija. To jest jak 3 litry? 3 litry? Coś takiego.
No nie wiem, to w zależności jaki będzie trening. Na nogi rozrabiam cały do końca. Na klatę dzisiaj <laughs> wystarczy mi 1/3.
Powiem wam, że jeszcze nie jest ciężko, bo nie było ciup. Jak będzie ciup, to znaczy, że już jest Radek dobrze rozgrzany.
Ciup, ciup.
To już waży teraz więcej ode mnie. A jakieś tam 17 było, no.
6, 7, 8, mocno. 9, 10, jedziesz, jedziesz, jeszcze z 5. Raz. Mocno. 2. Dalej.
Dobra, słabnie.
Okej.
Raz. Dobra.
Jakbym wiedział, że sekretem takiej klaty jest 14 ruchów, a nie 18, to zrobił 14. Kur...
Nie ma już tej siły. Skuteczek. 9. Dycha. Uważaj, Przemek, raz na stopy. 2. 3. Mocno. 4. 5.
Teraz ten mi puścił. <laughs> Kurwa, ja pierdolę.
<laughs> Czekajcie, jak to? Ciup, ciup, ciup. Dobra, zapamiętałem, teraz można robić. Kurde. 15 nie zrobię, tak z 12 i się skończy. Skończy się Dzień Dziecka. Jest moje.
Mocno. Dawaj. Hop, jeszcze raz. Góra, hop. Hop, jeszcze raz. Hop. Hop, dobra.
10. Z pomocą. Miało być dzisiaj lekko, a wyszło jak zawsze. Ty no, w końcu chyba, tak, może nie masowo, ale tak forma, no.
O kurwa, wyciął się. Kurwa, no, forma mu wyskoczyła.
<laughs> I powoli będziemy kończyć. Bo już coś tam się dzieje.
Teraz łączymy kolejne dwa ćwiczenia. Wyciskanie na maszynie i rozpiętki na bramie.
30.
Tak, na pewno. Nie wiem, nie wiem.
Zarejestrowała kamera.
Kurde. Ja chciałem wolniej robić, dokładnie. Ja zrobię po swojemu, ja zrobię 12.
Ale było lekko. Teraz było znacznie gorzej.
Chyba z 15 teraz było. Patrzcie, jak ma swoją kamerę włączoną, to że niby 30, a bez kamery 15.
Tak zrobiłem 18.
No dobra.
Dziękuję bardzo za trening. Jak zawsze było zajebiście. Zobaczcie, co się będzie działo za 4,5 tygodnia. A będzie się działo na pewno dużo.